Cześć siemanko, z tej strony Kornelitka i witam Was w następnym filmie na tym kanale. I ogólnie to dostałam pewien prezencik od Ada dziewięć dziewięć dwa. Wiem, co jest w nim w środku, ponieważ była to wymianka Unii. I tam też jest unikat, bardzo, ale to bardzo dobry unikat, mogę tak powiedzieć. Ale no, jeszcze przejdziemy do subskrypcji. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania filmów oraz dzwoneczka. Tak. No i byłoby to na chwilę, na tyle, sorka. No i cóż, otwieramy go. Bardzo się cieszę, e, że osóbka tak miło to zrobiła, że dała mi tą, ten unikat. I zrobię z nich, z nim look, looka. Tak, dobrze widzicie. Są to skrzydła sylwestrowe, o których marzyłam. Wiem, że nie wyglądają za ładnie na swoim profilu tutaj, ale zrobimy look. Bardzo dziękuję, Ada dziewięć dziewięć dwa. Jesteś przemiłą osóbką i no, yy, obu nam się opłacało. Jeżeli chcecie, abyście widzieli, na co je wymieniłam, to możecie wejść na profil Ada dziewięć dziewięć dwa i no, ona jedno ma na sobie, a drugie nie wiem, ale może ma. Jeżeli zrobi luki, jeżeli zrobisz luki, też do ciebie mówię, Ada, no to oczywiście widzowie będą sobie mogły, mogli zobaczyć, co miałaś, co, co ja ci dałam. No. Bardzo dziękuję też za uczciwość, chociaż wiem, że ty jesteś uczciwa. Uczciwa, o, dobrze powiedziałam, sukces. W ogóle, ej, ten look jest mega ładny. Nie, nie zwracałam na niego tego uwagi, ale jest mega ładny. No. Dobra. I zrobimy takiego looka wróżkowego. Hmm, a może look unikatowy? To jest też pomysł. A co powiecie na dwa filmy dzisiaj? Mogę wam zrobić dwa filmy dzisiaj, bo jest też nowy motyw chyba. No, chyba tak, jest nowy motyw, jeżeli się nie mylę. A jeżeli nie jest, to, to nie będzie drugiego filmu, bo w sumie to mogłam sobie go zostawić na kolejny dzień. Aha, w piątek nie będzie filmu. To bym mogła ustawić film. No i tak te, też chyba zrobię. Moje marzenie się spełniło. Ubrałam skrzydła.
Um, no, naprawdę, bardzo dziękuję. Jesteś przemiłą osóbką. Naprawdę, że mi to dałaś, to jest dla mnie wielkie zaskoczenie i dalej wymieniam włoski. Więc jakbyś ktoś chciał, za dobre owki wymienię. O, czy to będzie dobrze wyglądało? Nie, to będzie źle wyglądało. A czy to będzie dobrze wyglądało? Ale no, dobrze wygląda. No, to takiego looka zostawimy. Tylko nie wiem, czy kupować. Kupimy jakieś rzeczy, chociaż ja sprawdzę tak okiem, tylko czy jest nowy motyw, bo jak jest nowy motyw, to nie będę. I jest nowy motyw. No to słuchajcie, będą dwa filmy dzisiaj. I będzie to look z moich rzeczy. Będzie to look z moich rzeczy, ale, ale będzie, będzie sto procent ładny. Mm, no bo te, te skrzydła ukrywam, że są bardzo ładne. Um, nie ma co tu ukrywać i ja ich nie wymieniam. Yy, koniec, kropka, nie wymieniam ich. No. A ta sukieneczka, chociaż chyba zrobię, coś skleję. Mm, no, chyba coś skleimy. Chociaż to też wygląda ładnie. Chociaż taki miszmasz by tu było. Hmm, przypomina mi się jedna... Widzowie, dajcie mi tylko zerknąć, bo przypomina mi się jedna bluzka, która będzie pasowała. A, ale nie wiem, czy ją znajdę w pozostałej. I dobra, przepraszam, że będę widziała te bluzki. A, aha, nie da się kupić żadnego, bo mam laga. Eee, dobra. Nie ma, nie da się kupić żadnej, więc jednak, jednak, jednak nie będzie tej koszulki. Ale ona by mega pasowała. Szkoda, że ją kiedyś wymieniła. Ale okej, e, nie wiem, czy to słyszeliście. Ej, a ta? Ona może, może ona dobrze wyglądać, tylko to jest chyba taki różowy troszkę. Nie. Nie jest różowy i myślę, że będzie okej. Nie wiem. Bo ja chciałabym to dodawać y, fioletowego. Hmm, to nie wygląda jak... Y, może po prostu takie. Chociaż to wygląda, jakby te skrzydła były doczepione tak z tym. E, to nie. Bo są <laughs> prawdziwe. X D.
Um, no chyba zostanę przy tym w sumie. Chociaż... O, mm, nie wiem. A, bo te bluzki to... Bluzki? Topy? Jak to się mówi? Ktoś mi powie? No nie, zapomniałam. Zapomniałam, że to są te łańcuchy, ale ona jest ładna. Naprawdę. Dobra. I pamiętam w ogóle te bluzki. Ja je bardzo lubiłam. I wtedy był taki mądrze, że ubrania były na przykład dotąd tylko, nie? I one znikały. I wtedy nie kupowałam za dużo. Yy, dobra. Chyba to. No. I do tego jakaś bardzo taka... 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 Mm, e, no. Taka... <laughs> No, prosta, o, prosta spódniczka. I czy ta będzie ładnie pasowała? Nie, to będzie odkryte. No, tak coś czuję. No więc chyba założę moją ulubioną spódniczkę. Chociaż nie pamiętam, czy ją mam. Żeby nie mieć spódniczki mojej ulubionej białej. Um, okej. Okej. Nie mam jej chyba. <laughs> Ja, ja nie mogę. Prawda jej nie mam. I a może? Może ta? No ok. No jest ok. Znaczy, mogło być lepiej. Mm. Mogło być lepiej, ale jest git. Ehm, dobra, jeszcze jakieś takie ładne budki. O, o, o. Nie, nie, to jednak nie. O, gdzie są moje ulubione? Poszukiwanie moich ulubionych butków. Ogólnie to ja ostatnio chodziłam w jednych tych samych butach. A dlaczego? Ponieważ e, buty mi się psuły. Dobra. Bardzo dziękuję, Ada dziewięć dziewięć dwa. Pozdrawiam cię, ciebie, bo jesteś mega miłą osobką. Naprawdę. Bardzo pozdrawiam. O, właśnie chciałam ubrać. Właśnie chciałam ubrać te skrzydła, ale, ale sobie przypomniałam, że robię look z tymi. Ja nie mogę. Ja nie mogę, ja nie mogę po prostu. O, szapkowy naszyjnik będzie tutaj ładny. No, wygląda git. Chociaż i tego nie widać. Yy, lisi ogon.
Raczej nie. Bardzo mi się nie podobał ten look, przyznam. Look. Czekajcie. Korona? Hmm, nie chcę dodawać chyba złotego. Albo dodam. Ja nie mogę. Ale dobra. Myślę, że jeszcze jakiś jeden dodatek i będzie to wszystko. Ogólnie to miałam zrobić takiego, takiego sweet, takiego hejka sweet. A wyszła ta, a ta korona to jest taka hej, elo, nie. W ogóle mega to wygląda. Co ja właśnie powiedziałam? Sama nie wiem. I w ogóle, jeśli ktoś wie, dajcie znać, czy to jest oszustka, czy normalna osoba. Czyli czy po prostu normalna osoba, która oddaje unikaty. No. E, dobra. Myślę, że tak będzie wyglądał ten look. Stwórz look. E, zobaczę, czy zdążymy zrobić tego looka. No, no może być, ale nie wiem. E, widzowie, po prostu ja nie chcę zapisywać tego looka, bo znaczy mega mi się podoba i w ogóle, ale jakoś, jakoś nie chce mi się go zapisywać. Więc to by było na tyle w tym odcineczku. I widzimy się w kolejnym, czyli dzisiaj.